Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4 na moim kanale. Jak widzicie, mamy tutaj nowe wydarzenie z 16 grudnia, więc ja już się nie mogę doczekać, żeby Wam je pokazać, bo jestem ciekawa, czy to będzie jakieś wydarzenie z misjami, czy tylko z logowaniem. Więc co, nie będziemy przedłużać. Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie. A my przechodźmy do odcinka i zobaczmy, co takiego nam twórcy dają. Mamy tutaj oczywiście nasze wyzwanie: zdobądź nauszniki. Zyskaj urocze nauszniki i nie tylko. Jasmine Holiday powraca i przynosi prezenty. Witaj, Jasmine Holiday, już dawno Cię nie było. Powinnaś być tak naprawdę w wakacje. Otrzymujemy tutaj skrzynkę pocztową oczywiście. Również otrzymujemy magnesy, tablicę taką do wywieszania właśnie tych magnesów, no i oczywiście nauszniki. W tej części Wam pokażę tylko tą część pierwszą, bo jak widzicie, co 2 dni w tygodniu możemy uzyskać właśnie nagrody, więc czemu by nie? Jak ten odcinek pewnie zobaczycie, to już na pewno odebrałam kolejne nagrody, więc w następnym odcinku pokażę Wam oczywiście poprzednie nagrody i również te nowe. Więc przechodźmy do odcinka. Zobaczcie, tu jest moja rodzinka na tle SpongeBoba kanciastoportego. Znaczy w sumie bikini dolne? Tak to chyba leciało. Jeżeli mylę się, to dajcie znać w komentarzu, bo ja nie do końca oglądałam tą bajkę. Ale idealne miasto, Góra Komorebi dla tego wyzwania. Jak widzicie, jesteśmy tutaj w domku przepięknym. Już dawno, dawno w nim nie byłam. Kto oglądał poprzednie wyzwanie z poprzedniego roku, to może się odezwać do mnie w komentarzach. A jeżeli nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam do linku w opisie. Tam macie właśnie linki do filmików z tego wyzwania, gdzie uzyskałam właśnie tą rodzinę i ten domek. Bo ten domek nie do końca jest mój, ja go przerobiłam, więc link do osoby, która to stworzyła, albo nazwę tej osoby, która stworzyła, będziecie mieć w opisie filmu, jak nie zapomnę oczywiście wstawić. No to co? Będziemy przechodzić do odcinka, prawda? Nie ma co przedłużać. Zobaczmy, co takiego tym razem nam dają. Z tego co wiem, nie są to żadne wyzwania, nie mamy żadnych wyzwań. Z tego co uzyskałam informacje, czyli nie mamy już tak jak wcześniej, ostatnie czasy, że robiliśmy jakieś wyzwanka. Szczerze? Czy z jednej strony brakuje mi tego? Trochę tak, no bo wchodzimy, logujemy się i tyle, cius, pa. A z drugiej strony, no te wyzwania niektóre były długie.
Ale ciekawe, a niektóre były po prostu nudne. Więc czy to jest plus, czy nie? Nie wiem. Okaże się po czasie, ale na razie jest ok. Odblokowaliśmy nauszniki, odblokowaliśmy oczywiście magnes i odblokowaliśmy również tablicę na magnesy, nową, bo mamy taką zwykłą, a teraz mamy też taką w kształcie jakby ala domku, ale też z takimi różnymi właśnie krajobrazami, na przykład wakacji. Czy do końca mi się to podoba? Wiem, że w kilku miastach, państwach w okresie zimowym właśnie jest lato dalej. No ale czy do końca pasuje to do okresu, który jest teraz? Nie mogli tego dać bliżej, wiecie, zwykłych wakacji. Nie mówię, nagrody są akurat spoko. No widać, że nagrody są częściowo świąteczne, ale częściowo nawiązują do nagród z tej kolekcji tak naprawdę, z SpongeBobem. I nie do końca mi się to podoba. No ale dobra, kolekcję SpongeBoba też sobie kiedyś któregoś dnia omówimy. A teraz przejdźmy do tego, żeby Wam pokazać te cudeńka, które doszły do tej gry. Właśnie z tego wyzwania. Znaczy w sumie nie do końca, bo to nie jest wyzwanie, tylko bardziej zlogowania. No ale niech będzie. Więc zobaczmy. Już mamy dosyć sporo, kochani, rzeczy tych, które możemy sobie właśnie w takich wyzwankach uzyskać. Tutaj zobaczcie, mamy tą poprzednią tablicę, gdzie mogliśmy umieścić właśnie te magnesy i ona prezentowała się właśnie w ten oto sposób. I zaraz Wam pokażę, jak się prezentuje ten nowy magnes na tablicy. Jest to taki delfin, jest przepiękny. Mam wrażenie, że on wygląda na odstający, ale zaraz zobaczymy, z innym magnesem umieszczę. Zobaczymy, czy faktycznie wygląda na taki odstający. No nie, tak to nie jest odstający, ale jak jesteśmy blisko, to wygląda, jakby był odstający, taki jakby ala 3D. Wiecie, o co mi chodzi. No, tak działa po prostu 3D. No i tutaj mamy tą drugą tablicę, właśnie tą w kształcie niby domku, tak mówię, no bo to wygląda jakby domek, ściany domku. No i tu mamy różne krajobrazy, zaraz Wam pokażę, ale tak się prezentuje ten magnes. Wygląda, jakby ten delfin, wiecie, skakał przez wodę, akurat w tym krajobrazie. Ale w innych mamy też jakieś góry, lasy śnieżne, no to akurat plus. No i tutaj widzę, mamy też te wersje tylko same, bez żadnych krajobrazów. To też plus, bo jeżeli właśnie chcemy zwykłą tablicę z możliwością przyczepienia takich magnesów, to spoko sprawa. A teraz zobaczmy te nauszniki. Nauszniki otrzymują wszystkie grupy wiekowe od dziecka po seniora.
Małe dziecko, toddlerki, te najmniejsze, najmniejsze, które mamy, nie otrzymują tych nauszników. Szkoda, no ale fajnie, że przynajmniej wszyscy pozostali uzyskali takie nauszniki, bo są naprawdę ładne. Te w wersji białej, tej szarej i w tej różowej są super, te czarne też, no ale już te bordowe tak mniej i te zielone też nie. Ale może nie do końca pasują tej akurat postaci, ale może na innych kolorach włosach by były inne i też całkiem ciekawe, ale są naprawdę ładnie wykonane. Nie ma co tu naprawdę narzekać. Więc jeśli chodzi o te nagrody, to tyle tak naprawdę mogłam Wam pokazać z tych nagród. Ja chcę jeszcze tak szybko kończyć tego odcinka, no bo nie chcę. Chciałabym jeszcze troszkę poruszyć temat świąt. Jak myślicie, ile na świecie jest różnych kultur, jeśli chodzi o to święto? Chodzi mi bardziej o to jakichś takich różnych, no nie wiem, tradycji. O, bo obecnie, wiecie, mieszkam w Niemczech i na przykład uczestnicząc w zajęciach z kursu języka, mam tam bardzo dużo osób z różnych kultur. No i tak się nasłuchałam różnych takich różnych właśnie ich propozycji świętowania takiego święta. Jedni świętują, jedni nie, jedni sobie jeżdżą, drudzy sobie chodzą na spacery na przykład z rodzinką, inni sobie robią jedzenie, inni otwierają od razu prezenty. Nie wiem, jak u Was jest, więc dajcie znać w komentarzu, jak u Was się odbywają te święta, jak Wy spędzacie, czy z rodziną, czy z przyjaciółmi i czy w ogóle lubicie święta, bo są ludzie, którzy w ogóle nie cierpią świąt i są po prostu osobami, które wolą posiedzieć samotnie albo siedzą maksymalnie z najbliższą osobą, ale nie świętują tak bardziej. Więc jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle mogłam Wam pokazać. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że też miło spędzicie te święta. No ja jeszcze z Wami tutaj życzę Wam świąt wesołych, no bo jeszcze kilka odcinków przed samymi świętami na pewno się pojawią. Więc co mogę powiedzieć? Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie. A my tutaj mamy piękną choinkę. Jeszcze tak na koniec, dajcie znać w komentarzu, czy ubraliście już choinkę. Ja jeszcze nie, czeka mnie ten czas. Jak już tylko wrócę do Polski na jakiś czas, żeby spędzić go z rodzinką. Już się nie mogę doczekać. A wy? A wy się nie możecie doczekać tych świąt? Więc Tyle, co mogłam dzisiaj Wam pokazać w tym odcinku. I widzimy się w kolejnych, mam nadzieję, jeszcze w tym nowym roku, następnym na pewno, ale jeszcze w tym roku. Na pewno jeszcze parę odcinków się pojawi. I mam nadzieję, że umilę Wam jeszcze ten koniec roku miłymi filmami i spędzaniem po prostu wspólnie czasu. No, wiecie co, aż nie mam chęci kończyć tego filmu, no ale po prostu czas, żeby go zakończyć, więc do zobaczenia i cześć!